Dzień dobry Państwu. Mam nadzieję, że już większość z nas gromadziła się na Dialog Arena. Dlatego gorąco wszystkich Państwa witam, a przede wszystkim Marcela, dla którego tutaj dzisiaj jesteśmy.
W sobotę 4 czerwca na Dialog Arenie został rozegrany charytatywny turniej, w którym w szranki stanęły drużyny policji, samorządowców, KGHM-u, dziennikarzy oraz Zagłębia Lubin. Cel był jeden – zebrać jak największą ilość pieniędzy dla Marcela. Wiecznie uśmiechniętego i pełnego entuzjazmu chłopaka, który mimo przeciwności losu na stadionie Zagłębia czuł się jak w domu. Uczestnicy turnieju podkreślali, że wyniki nie są najważniejsze, lecz sam Marcel kibicował.
Policjantem, ale ja rzucę piłkę i podobno też będę grał chyba.
Policjanci byli wspierani przez Michała Wiśniewskiego, który stanął między słupkami bramki przedstawicieli prawa. Gwiazdor doskonale rozumie ideę takiego turnieju, gdyż
Sam jestem dzieckiem z domu dziecka, w związku z czym jakby kiedyś ktoś pomógł mnie, to teraz ja pomagam innym.
Talent bramkarski? Ze względu na to, że właśnie to jest pytanie.
No właśnie obawiam się, że po przegranym meczu zostanę aresztowany. Nie wiem, tutaj niby mówią, że nie, ale ja generalnie pierwszy raz gram na dużej bramce, także...
Czyli co, keine Grenzen, żadnych granic, wszystko co leci, to wpada, czy jak to będzie?
Nie, no postarajmy się coś złapać, no nie róbcie ze mnie aż takiego szmaciarza, ale to zobaczymy, no przecież macie kamerę, możecie zarejestrować te dobre i te złe chwile. Myślę, że jakaś dobra się też trafi.
Ale nie tylko czerwonowłosy artysta Michał Wiśniewski rozumie takie przedsięwzięcia.
Ja myślę, że to jest bardzo cenna inicjatywa. Czy brałem udział? Po raz pierwszy gram tutaj na tym stadionie w piłkę. Zrobiłem sobie długą przerwę od dzieciństwa do teraz, ale mam nadzieję, że jakoś to wszystko wypadnie. Bynajmniej poprosiłem swoich kolegów, żeby dali mi taką pozycję, żebym jak najmniej mógł pokazać, a jak najwięcej, żeby nasza drużyna zyskała, bo tutaj cel jest jak najbardziej szczytny, a mianowicie gramy dla Marcela, dlatego żeby był szczęśliwy. To jest podstawa.
Cały turniej wsparli również dziennikarze, w tym i prezenter pogody Tomasz Zubilewicz, który do sprawy podszedł bardzo fachowo.
Taka okazja, żeby przyjechać, pomóc komuś, komukolwiek, ktoś, kto wymaga po prostu spotkania samego. A dodatkowo jeszcze można swoją obecnością sprawić, że będzie jeszcze troszeczkę ludzi wokół, to nawet trzeba brać udział w tego typu przedsięwzięciach. Bardzo dużo jest takich ludzi naokoło nas, którzy Potrzebują nawet czasami tego, żeby z nimi pozostać, porozmawiać, wysłuchać. A nasze życie jest takie szybkie, że nie zawsze o nich myślimy. Także to nie tylko taka nauczka, powiedzmy, nie tylko wnioski może wyciągnąć ten młody Marcel, ale także i ci wszyscy, którzy tutaj są.
Impreza zjednoczyła wiele środowisk. Tych z pierwszych stron gazet, ludzi z prime time'u, tych rządzących po jakiej stronie politycznej barykady by nie byli, piłkarzy, policjantów, całą górniczą brać. I to jest ten plus. Wiele ludzkich odruchów dla jednego człowieka.